Drogi błogosławiony Synu, Twój cud nadszedł. To prawda, co usłyszałeś, dziękujmy naszemu kochanemu Ojcu w niebie. Umiłowany Synu, Jezus Chrystus ma dziś dla Ciebie fascynującą wiadomość. Co powstrzymuje Cię przed postępem w swoim życiu? Nasz Wszechmogący Ojciec każe mi Ci powiedzieć, że dzisiejszej nocy wszystko się zmieni. Ty, mój synu, nigdy nie widziałeś czegoś takiego. Przygotuj się i odkryj do końca tego wideo, co Bóg przygotował dla Ciebie. W ciągu trzech godzin zaczniesz odczuwać, jak błogosławieństwa manifestują się w Twoim życiu. Dlatego, ukochany synu, bardzo ważne jest, abyś nie przegapił ani jednej minuty tego wideo, proszę. Błagam, nie ignoruj tego, co Bóg ma dla Ciebie przeznaczone. To coś, czego bardzo potrzebujesz. Jeśli wierzysz i ufasz Bogu, napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję Twój cud. Amen. Zanim przejdę do tej potężnej wiadomości od Boga, muszę przekazać Ci tę wiadomość. Mój ukochany synu, żyjemy w ostatnich dniach na tej ziemi. Chcę Ci przypomnieć, że wszystkie proroctwa już się spełniają i zbliża się czas końca. Pytam Cię teraz, jeśli dziś byłby dzień pochwytu Kościoła, czy jesteś gotowy? Zdecydowałem się przekazać Ci moją cyfrową księgę Biblia od A do Z. Jest ona wyłącznie dostępna na naszym kanale i już pomogła tysiącom ludzi na całym świecie przygotować się na ten wielki dzień. Zanurz się teraz w głębinach Słowa Bożego i przygotuj się na ten wielki dzień, pobierając ten materiał, który wzbogaci Twoje życie duchowe. Nie trać czasu, kliknij w link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz natychmiast. Ilość egzemplarzy jest ograniczona, więc kluczowe jest, aby działać teraz, aby zapewnić sobie dostęp do tego potężnego materiału. Zrób to teraz, zanim zapasy się wyczerpią. Kontynuując, drogi synu, to dziś Twoje życie zostanie przemienione. To wideo jest dla tych, którzy mają wiarę w Wszechmocnego, bo oni będą całkowicie błogosławieni. Ponadto, zawsze gdy usłyszysz słowo, które otrzymasz lub coś, co poczujesz, że jest skierowane do ciebie, napisz w komentarzach: przyjmuję, Panie. Synu ukochany, nadszedł czas, abyśmy przygotowali się na intensywną podróż duchową, pełną boskich niespodzianek i głębokich przemian.
Więc weź głęboki oddech i otwórz swoje serce na cuda, które Bóg ma dla ciebie przygotowane. Synu, czy kiedykolwiek miałeś to uczucie, że coś wielkiego jest na horyzoncie? Bo właśnie to czuję teraz i chcę podzielić się tą oczekiwaniem z tobą. Drogi synu, stoimy przed szansą nie tylko świadczyć, ale aktywnie uczestniczyć w ruchu Boga, który może przemienić nie tylko nasze osobiste życie, ale także społeczność wokół nas. Wyobraź sobie, że jesteś na progu czegoś tak wielkiego, tak pełnego potencjału, że samo myślenie o tym przyspiesza bicie serca. To uczucie jest znakiem, boską lekcją tego, co nadchodzi. Stoimy u progu podróży, która podważy wszystko, co wiemy, która wypchnie nas z naszej strefy komfortu i zaprowadzi nas do miejsca duchowego wzrostu i błogosławieństw. Synu, bez precedensu, przyjmij to błogosławieństwo. Ta faza naszego życia duchowego prowadzi nas na nieznane terytorium, pełne ekscytujących możliwości i wyzwań. W miarę jak posuwamy się naprzód, stare sposoby rozumienia naszej wiary są rozszerzane, nowe zrozumienia wyłaniają się jak gwiazdy na nocnym niebie, każda z nich rozświetla trochę więcej. Droga, którą mamy przed sobą, przygotowuje nas na coś, co przemieni nie tylko nasze własne życie, ale także wpłynie na tych wokół nas. Będziemy jak latarnie w ciemną noc, prowadząc innych do bezpieczeństwa i prawdy. Inspirowani i poruszani siłą, która przekracza nasze ludzkie pojmowanie. Na tej drodze, którą nazywamy życiem, czekają na nas wyzwania i próby. Na każdym zakręcie znajdziemy chwilę niepewności, sytuacje, które sprawdzą naszą wiarę i naszą wytrzymałość. Każdy krok, który stawiamy, każda decyzja, którą podejmujemy, może wydawać się nosić ciężar tysiąca innych. Ale to właśnie w tych chwilach nasza wiara jest najcenniejsza, najbardziej potrzebna. To tutaj uczymy się prawdziwego znaczenia zaufania Bogu, polegania nie na naszej własnej sile, ale na sile, którą On nam daje. Synu, Bóg ma dla ciebie plan fortuny, starannie zaprojektowany i doskonały plan, który przekracza jakiekolwiek zwykłe pojęcie bogactwa czy dobrobytu.
Ten plan nie dotyczy tylko obfitości materialnej, chociaż to również jest jego częścią. Chodzi o głębsze i trwalsze bogactwo, o dobrobyt, który przenika wszystkie obszary Twojego życia, wzbogacając Twojego ducha, umysł i relacje. Przyjmij fortunę naszego Ojca w swoim życiu. Wyobraź sobie, że każda faza Twojego życia była terenem przygotowawczym, gdzie każde doświadczenie, każda trudność, każdy sukces był krokiem w kierunku tej wielkiej wizji obfitości. Bóg uprawiał w Tobie niezbędne cechy, wiarę, cierpliwość, wytrwałość, mądrość, aby zarządzać fortuną, którą jest gotów uwolnić. Synu, łaska Pana, która nas podtrzymuje, każda próba to szansa na rozwój, pogłębienie naszej więzi z Boskim i wzmocnienie naszego charakteru. Te momenty niepewności są również momentami wyboru. Możemy wybrać, by każdą trudność widzieć jako przeszkodę lub jako szansę. Możemy więdnąć pod presją lub możemy rozkwitać, używając każdej trudnej chwili jako trampoliny do nowych wyżyn. Wybór zaufania Bogu, działania według naszej wiary. To to, co przekształca wyzwania w ścieżki do zwycięstwa. Ponadto każde wyzwanie to szansa na świadectwo przemieniającej mocy Boga w naszym życiu. Kiedy stawiamy czoła trudnym chwilom, z wiarą i wytrwałością, nie tylko utrzymujemy naszą własną nadzieję przy życiu, ale również rozświetlamy drogę dla innych, którzy mogą nas obserwować, szukając znaków, że można przetrwać, że nadzieja istnieje nawet w najciemniejszych momentach. Dlatego na tej drodze trzymaj swoje oczy skupione nie na wyzwaniach, lecz na tym, czego każdy z nich może nas nauczyć. Otwórz swoje serce, by uczyć się, rozwijać i przyjmować każde błogosławieństwo, które przychodzi w przebraniu próby. Przyjmij rozwój, który nasz Ojciec daje Ci w tej chwili. Przygotuj się. Bóg mówi, że nadchodzi czas odnowy i cudów. W tej chwili mechanizmy nieba działają, aby przynieść do życia Boże obietnice, które zostały wyszeptane do Twoich uszu podczas najintymniejszych modlitw. Modlę się, aby Twoja wiara nigdy nie zachwiała się. Nawet gdy wiatry wątpliwości wieją silnie i fale niepewności próbują Cię przewrócić. Pozostań mocny, bo jesteś na krawędzi świadectwa mocy Boga, która objawi się w Twoim życiu w sposób, który możesz tylko sobie wyobrazić. Wypowiedź z wiarą. Dzisiaj jest dzień mojego cudu. Bóg przygotowuje grunt pod coś nowego. Może stajesz w obliczu sytuacji, które wydają się nie do pokonania. Góry trudności, które wyrastają przed Tobą, ale dzisiejsze słowo jest jasne. Nie bój się, bo każda góra zostanie zrównana. Każda dolina podniesiona, kręte ścieżki staną się proste, a szorstkie, gładkie. To jest moc Bożej obietnicy. On przekształca niemożliwe w możliwe. Biblia mówi nam w liście do Hebrajczyków, rozdział trzynaście, werset osiem. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. To jest potężne oświadczenie o stałości, wierności naszego Pana i Zbawiciela. Rozważając ten werset, jesteśmy przypominani, że w świecie, który ciągle się zmienia, gdzie niepewności, nowości pojawiają się każdego dnia, jest ktoś, kto pozostaje niezmienny bez względu na to, jakie są okoliczności. Synu, Jezus Chrystus nie zmienia swojej natury, swojej mocy, swojej mądrości, swojej miłości i swojego miłosierdzia. Są one takie same. Ten, który nakarmił pięciotysięcznego roku, który uspokoił burzę, który uzdrawiał chorych i który zmartwychwstał, nadal ma tę samą moc i autorytet dzisiaj. Ta ciągłość charakteru i mocy daje nam pewność, by stawić czoła teraźniejszości i przyszłości. Wiemy, że ten sam Jezus, który prowadził uczniów przez wyzwania i zwycięstwa, jest z nami teraz. Jest naszym orędownikiem przed Ojcem, a Jego Duch żyje w nas, prowadząc nas, wzmacniając i umożliwiając nam życie, które przynosi chwałę Bogu. Ponadto ta prawda powinna nas inspirować do trwania mocno w naszej wierze w świecie, który często ceni to, co nowe, kosztem tego, co prawdziwe. Jesteśmy wezwani, by utrzymywać nasze oczy skupione na Jezusie, autorze i dokończycielu naszej wiary.
On jest naszą niezachwianą opoką, naszym solidnym fundamentem. Gdy mody przemijają i kultury się zmieniają, Słowo Boże i Jego zbawienie pozostają wieczne. Te znaki będą jasne dla tych, którzy mają serca i umysły dostrojone do mojego ducha. Więc zachowaj otwarte serce, czujny umysł i receptywny duch. Odbierz rzekę możliwości, która napływa do Twojego życia w tej chwili. Chcę, żebyś wiedział, że te nowe możliwości niosą obietnicę mojej ciągłej obecności. Nie będziesz sam, odkrywając te nowe terytoria. Będę z Tobą na każdym kroku, prowadząc Twoje ruchy, inspirując Twoje decyzje i oferując mądrość, której potrzebujesz, aby poradzić sobie z wyzwaniami, które nadejdą. Moja ręka będzie nad Tobą nie tylko jako znak kierunku, ale także jako pieczęć ochrony. Zwróć szczególną uwagę w ciągu następnych trzy minut, ponieważ zostanie Ci ujawnione coś niesamowitego na temat Twojego życia, gdy te możliwości zaczną się manifestować. Pamiętaj, że każde nowe otwarte drzwi są również zaproszeniem do głębszej zależności ode mnie. Obejmij każdą nową podróż modlitwą na ustach i wdzięcznością w sercu. Dziękuj za zamknięte drzwi tak samo jak za otwarte, ponieważ obie są równie ważne w spełnieniu mojego planu dla Ciebie. Jeśli wierzysz i ufasz Jezusowi, skomentuj teraz: wierzę i ufam Tobie, mój Ojcze. Zwróć uwagę, nasz Ojciec w niebie zawsze chce dla nas tego, co najlepsze. Możemy to zobaczyć w historii Ruti, kobiety, która znalazła odkupienie w sposób, który przekracza ludzką wyobraźnię. Obca w ziemi Izraela staje się nieoczekiwaną bohaterką, której podróż lojalności, miłości i wiary rozwija się na tle strat i nieprzezwyciężonych wyzwań. Po śmierci męża Ruta stanęła na życiowym rozdrożu. Mogła wybrać łatwiejszą drogę, wracając do swojej rodziny i bogów Moabu, ale wybrała coś bardziej ryzykownego i znaczącego. Decyzja Ruti, by podążać za Noemi, swoją teściową, do obcej ziemi, była aktem bezwarunkowej miłości i przejawem rodzącej się wiary. Dokądkolwiek pójdziesz, pójdę. Gdziekolwiek się zatrzymasz, tam się zatrzymam. Twój lud jest moim ludem, Twój Bóg jest moim Bogiem. Umiłowany Synu, jeśli to boskie przesłanie poruszyło Twoje serce, Proszę, subskrybuj kanał, zostaw lajka i udostępnij ten film trzy osobom w rodzinie, które bardzo kochasz. Nie zapomnij też kliknąć w link przypięty w komentarzu, to dla Ciebie bardzo ważne. Niech Bóg błogosławi Tobie i całej Twojej rodzinie.